AutoEXE, krajowe, samochody krajowe, bezwypadkowe od pierwszego właściciela. Jedziemy dzisiaj ze Skodą. Żałuję, że Wam nie pokażę obydwu, bo bym chciał Wam pokazać, są dwa cukierki, ale cóż, takie życie. Jedziemy! Witam Państwa w kolejnym odcinku firmy AutoEXE. Dzisiaj pokażemy piękną, jak zawsze, perełkę. Za chwilę powiemy troszkę więcej o tym samochodzie, ale poczekajcie chwilkę, niech wyjdę i się spokojnie z Wami przywitam. Musimy się zapakować. Ok, to już teraz oficjalnie. Witam Państwa w następnym naszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam Skodę Yeti. Za chwilę więcej troszkę o tym samochodzie opowiem, ale tytułem wstępu. Ci, co mnie oglądają pierwszy raz, nazywam się Tomasz Tomaszek, reprezentuję firmę AutoEXE, dokładnie polski oddział. Firma ta zajmuje się wyszukiwaniem samochodów krajowych od pierwszych właścicieli, bezwypadkowych, z gwarancją pochodzenia, historii i stanu. Za chwilę sami sobie to zweryfikujecie. Najpierw tym takim krótkim tytułem wstępu zaproszę do obejrzenia tak na szybko z muzyką dzisiejszy model samochodu. Zaczynamy!
When the sun goes up, when the sun goes down. It's been 6 days now with insomnia. Try to touch my skin, but I feel nothing. I just think of you, don't know what to do. Clock is ticking now when I hear the sound, like an empty song playing all day long. And I move my feet, but I feel no beat. I pretend to smile, but I cry inside. Tell me how will I ever learn, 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 learn to love, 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 love again? Tell me how will I ever learn, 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 learn to love, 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 love again? When the sun goes up, when the sun goes down, all the things I do to get rid of you. Try to make new friends, try to go outside, and I act okay, but it's not the same.
Słuchajcie, obejrzeliście ten samochód na razie tak ogólnie, więc obiecałem, że coś więcej powiemy na temat dzisiejszego modelu. Na rynku taka panuje opinia, że pamiętacie te hasła sprzedażowe samochodów sprowadzanych? Niemiec płakał, jak sprzedawał, albo samochód od dziadka, albo samochód od kobiety. Wszyscy dzisiaj teraz, jak to słyszą, od razu mają ciarki na swoich dłoniach, Pot ich zalewa zimny, bo się boją, co to jest za numer, który im ktoś chce wsadzić. Słuchajcie, odnoszę się teraz, taką mały przerywnik zrobimy. Wejdźcie do nasz blog. Na blogu mamy taki artykuł, jak jest lepiej, czy kupić dzisiaj samochód od handlarza, czy od osoby fizycznej. Zapraszam, zobaczcie, co my na ten temat mamy do powiedzenia, bo wielu jest znawców tematu, ale to ok, sobie zobaczcie, sami sobie przekonacie, jak my do tego podchodzimy. Wracamy do naszego dzisiejszego samochodu. Słuchajcie, samochód od kobiety. Mamy RODO, więc nie możemy za bardzo powiedzieć więcej, ale zobaczcie, w jakim to jest stanie. Mamy 2013 rok, czyli mówimy o samochodzie 9-letnim. Uwaga, przebieg tylko 74 tysiące. To jest praktycznie mało spotykany egzemplarz. I Wam to dzisiaj udowadniamy, jak AutoExe wyszukuje Wam samochody, jakie Wam perełki rzeczywiście oferujemy. Zwróćcie uwagę na jego stan. Mówimy o Skodzie Yeti w wersji Ambition, ale dodatkowo jeszcze mamy zamówione przez użytkownika dymione szyby z tyłu, podgrzewana szyba z przodu. Zaraz powiem więcej w ogóle o wyposażeniu, bo naprawdę samochód dla mnie zwrócił uwagę przeogromną, ale zwróćcie też uwagę na jego kolor. Nie pamiętam dokładnie w zestawieniu, to był chyba orange, jakiś tam orange, ale on jest, słuchajcie, przepiękny, miedziany. Najmodniejszy kolor tego sezonu. Samochód się niesamowicie, słuchajcie, prezentuje. Jeszcze na tych felgach oryginalnych to wygląda po prostu przepięknie. Dodatki czarne, dodatki chromowe. Naprawdę ten samochód wygląda coś niesamowitego. Na mnie zrobił ogromne wrażenie. Relingi, dodatkowo mamy hak, słuchajcie, z tyłu, zaraz też sobie zobaczycie. Mamy tutaj naprawdę samochód w perfekcyjnym, słuchajcie, stanie. I tak jak powiedziałem, od kobiety. I tutaj nie ma co żałować, bo samochód jest perfekcyjnie utrzymany. Samochód był garażowany, mały jest przebieg. Zobaczcie bliżej ten lakier, a zaraz wracamy do tego samochodu i opowiemy sobie więcej. Zapraszam.
When the sun goes up, when the sun goes down. It's been 6 days now with insomnia. Try to touch my skin, but I feel nothing. I just think of you, don't know what to do. Clock is ticking now when I hear the sound, like an empty song playing all day long. And I move my feet, but I feel no beat. I pretend to smile, but I cry inside. Tell me how will I ever learn to love, love, love again? Tell me how will I ever learn to love, love, love again? When the sun goes up, when The sun goes down, all the things I do to get rid of you. Try to make new friends, try to go outside, and I act okay, but it's not the same.
Przepięknie to wygląda. Jeszcze nie wiem, jak ta kamera to oddaje, ja sobie zobaczę później, ale mam nadzieję, że to widać, bo naprawdę samochód, słuchajcie, jest w niespotykanym kolorze. Bardzo ciężko trafić taki model na rynku wtórnym, bo przypomnijmy, 2013 rok, samochód jest w 100% bezwypadkowy. Tutaj nie ma żadnej, słuchajcie, ryski, która była, trzeba było polerować, nie ma żadnej szkody parkingowej, nie ma nawet żadnego dotknięcia, którego trzeba było gdzieś tam poprawić kosmetycznie, jak to mówią niektórzy sprzedawcy. Tutaj macie każdy element w 100% bezwypadkowy i ręka blacharza czy lakiernika go nie dotykała. 74 tysiące przebiegu to nie 180, to nie 200 tysięcy przebiegu. I teraz zwróćcie uwagę. Dajmy na to, będziecie samochodem jeździć jakiś czas, zrobicie 100 tysięcy kilometrów i będziecie chcieli samochód odsprzedać. To ten egzemplarz, jak będziecie go odsprzedawali, będzie miał tylko ile? 174 tysiące. Gdybyście kupili samochód, który ma teraz 150 tysięcy, to ile będziecie mieli wtedy kilometrów? 250. I to jest ta właśnie przewaga małego przebiegu. Dlatego my wybieramy Wam takie perełki, gdzie się nim nacieszycie, najeździcie bezkolizyjnie i później sprzedacie z mniejszą utratą wartości. To jest też istotne, dlatego wybieramy Wam naprawdę takie rodzyneczki, co właśnie dzisiaj Wam udowadniamy tym samochodem. Za chwilę Was zaproszę do wnętrza. Co bym chciał jeszcze powiedzieć? Może powiedzmy trochę o wyposażeniu tego samochodu. Rzadko to robię, ale powiem Wam szczerze, że teraz zrobię wyjątek, bo naprawdę samochód jest całkiem fajnie wyposażony. Jeżeli będę pamiętał. Mamy, czekajcie, wezmę sobie kluczyki, pokażę Wam, jak to fajnie działa. Mamy elektryczne lusterka podgrzewane, ale oprócz tego nam się one fajnie składają. Zawsze pokazuję to, bo to naprawdę ja bardzo lubię. Nagrywasz to?
Tak jest.
Dobrze. Mam informację, że się nagrywa. Rozkładamy. Słuchajcie, wszystkie cztery szyby mamy elektryczne. Skórzana kierownica wielofunkcyjna, ale tutaj się zatrzymam na chwilę na tym elemencie, ponieważ powiem Wam, miewamy różne samochody i co zauważyliśmy, ta skóra skórze jest nierówna. Tutaj mamy naprawdę w idealnym stanie. Widać, że to była dobrego gatunku skóra, ponieważ mimo tam ewentualnych jakichś tam zadrapań, czy to z pierścionka, czy to z paznokcia, tutaj tego nie ma. To naprawdę wygląda perfekcyjnie, więc będziecie z tego zadowoleni niesamowicie. Oczywiście cały tutaj komputer sterowania, radio, automatyczna klimatyzacja i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę sporo, sobie doczytacie to później w ogłoszeniu. Sześciobiegowa skrzynia Manualna, więc ci, co się boją automatu, mają idealne rozwiązanie dla siebie. Trochę o silniku później powiem, jak będziemy go oglądali. Co bym chciał jeszcze Wam powiedzieć? Oczywiście to, co lubię, czyli podłokietnik, to jest bardzo wygodne. Mnóstwo schowków na torebki, na inne gadżety, więc będziecie zadowoleni. I dwa słowa, bo przejechałem się tym samochodem. Słuchajcie, naprawdę samochód jest wygodny, jest bardzo cichy. Ci, co ewentualnie się dopiero uczą jeździć, jak będą jechali zbyt niskim biegiem, do 120 nawet tego nie usłyszą. Tak jest to w miarę fajnie wyciszone. Całkiem fajnie gra ten zestaw głośników. Więc ci, co sobie lubią posłuchać muzyki i głośnej muzyki, będą zadowoleni. Naprawdę wszystko jest, słuchajcie, w nienagannym stanie. Przejdę teraz do tyłu, zobaczymy ile... Aha, i co jeszcze fajne? Wysoko siedzicie, czyli wszystkie krawężniki, zobaczcie, krawężniki, nie wiem, podjazdy pod chodniki, czy jakieś tam cuda na kiju, niespodzianki na drodze, nie będą Wam straszne. Sporo miejsca. Zobaczcie, wchodzę sobie bez kłopotu, mam sporo miejsca na nogi, a przecież ja mały nie jestem. Sporo oczywiście miejsca nad głową, wygodnie jest. Wygodnie, panel do regulacji na nadmuch również z tyłu, więc dzieci czy pasażerowie z tyłu jadący będą zadowoleni i będą czuć się również komfortowo. Zagłówki można podnieść chyba? Można chyba, można. Tak, można, tak jest. Teraz tego nie będę robił. O, i mamy. Jest, słuchajcie, naprawdę wygodny nawet z tyłu, więc mógłbym jeździć również i z tyłu. Regulację mamy również oparcia tylnego siedzenia. Teraz to się nie będę bawił, w każdym razie jest taka możliwość. O, i co jeszcze fajne, to jest bardzo istotne, bo to się rzadko zdarza, tylko teraz słuchajcie, muszę rozkminić, jak się to składa. <laughs> Złapałem się na czymś, czego nie wiem. Jak się to oparcie składa z tyłu? <laughs> Bo chcę wam pokazać, że... Czekajcie, gdzieś jakiś tu jest system. A, chyba tu jest. Dobra, mamy. Znalazłem się. Słuchajcie, mamy tutaj również możliwość położenia sobie kawy, Coca-Coli, czegokolwiek, bo jest podłokietnik, jest tutaj miejsce na kubki. Także dodatkowo sprawa komfortu rozwiązana również dla pasażerów z tyłu. Ok, przejdźmy teraz do... To zablokowałem, teraz nie mam. System. Dobra, zajmę się tym później, spokojnie. Teraz jedziemy na spontanie, więc muszę się skupić na tym, co mówię. Pokazałbym Wam również i kufer, on jest dość, dość duży, ale nie zrobię tego, bo tam mamy trochę gratów, więc nie będziemy Wam zaburzać perfekcyjnego stanu tego samochodu. Ci, co chcą się dowiedzieć, jaki tam jest litraż, sobie to doczytają. Tutaj tylko wspomnę, że właściciel wyrzucił sobie zestaw naprawczy przy okazji złapania gumy. Jest włożone pełne koło, to będziecie widzieli na zdjęciu. Natomiast ci, co sobie chcą mimo wszystko dodatkowo to miejsce wykorzystać na bagaż, będą mieli taką możliwość, bo wyciągacie ten wkład, jest do tego specjalnie zamówiona wykładzina, także macie dodatkowy kufer, gdy będziecie go potrzebowali. Oczywiście relingi, o haku powiedziałem.
Zatrzymamy teraz się troszkę również na kołach. Pięknie, słuchajcie, jest to zestawione kolorystycznie. To są bodajże 17, to są 17. I zobaczcie, w jakim to jest stanie. Pięknie to wszystko naprawdę wygląda. No samochód robi wrażenie dla tych, którzy go właśnie obserwują. To co? Zaproszę Was teraz do wnętrza samochodu. Zobaczcie z muzyką, jak to wszystko tutaj ładnie jest utrzymane. Zapraszam.
When the sun goes up, when the sun goes down. It's been 6 days now with insomnia. Try to touch my skin, but I feel nothing. I just think of you, don't know what to do. Clock is ticking now when I hear the sound, like an empty song playing all day long. And I move my feet, but I feel no beat. I pretend to smile, but I cry inside. Tell me how will I ever learn to love, love, love again? Tell me how will I ever learn to love, love, love again? When the sun goes up, when the sun goes down, all the things I do to get rid of you. Try to make new friends, try to go outside, and I act okay, but it's not the same. Tell me how will I ever learn to love, love, love again? Tell me how will I ever learn to love, love, love again? Tell me how, baby, I need to know. Oh, tell me how, 'cause my heart's icy cold. Oh. Tell me how will I
Obejrzeliśmy wnętrze. Przy okazji zapomniałem Wam powiedzieć, tutaj mnie zganiono przy kołach. Mamy nowe opony z 2019 roku, więc również tutaj macie bonus. Zobaczymy sobie teraz, zobaczymy sobie teraz silnik. Na wstępie to, co mówię zawsze. Samochody wybieramy takie, które są nieczyszczone i nieszykowane w komorze silnika, ponieważ nie chcielibyśmy egzemplarza dostać, który gdzieś tam ma jakieś problemy. Zobaczcie, jak wygląda silnik z bliska. Oryginalny kurz, oryginalny blut. Ten, który jest z drogi, więc tutaj widzicie żadnych wycieków, wszystko jest suche, nic tam się nie poci. I teraz dwa słowa odnośnie tego silnika. Słuchajcie.
Pani dokładnie 2000 km temu robiła pełny przegląd w serwisie. Wszystkie w ogóle tutaj serwisy są robione tylko i wyłącznie w ASO od samego początku. Więc tutaj macie pełną bezpieczeństwo pewności, jeżeli chodzi o stan. Czyli praktycznie po przeglądzie macie zrobione 2000 km. Silnik 1.4 TSI 120 chyba 2 konie, ale dobrze pamiętam. Różne są historie na temat tych silników, nie słuchajcie bzdur. Z jednostek benzynowych najbardziej nieudana jest 1.8. Tutaj nie ma tej tragedii. Trzeba dbać tylko o rozrząd, wymieniać go wtedy, kiedy trzeba. Zaczyna być jakby był, okazało się, że zaczyna być hałaśliwy, wtedy też to trzeba zrobić. Tutaj macie samochód, słuchajcie, z bardzo małym przebiegiem i wszystko serwisowane jest tak należy, książkowo. Więc egzemplarz praktycznie jest pewny. Zobaczyliście go, słuchajcie, z komora silnika obejrzeliśmy, zobaczyliśmy go wewnątrz, zobaczyliśmy go z zewnątrz. Powiedziałem trochę więcej szczegółów o samym samochodzie i jego dodatkach. Będziemy dzisiaj kończyć i jeszcze dwa zdania na sam koniec. Przypominam, AutoEXE zajmuje się właśnie wyszukiwaniem takich samochodów, takich perełek, takich pojedynczych egzemplarzy. Nie pokazujemy Wam wszystkich samochodów, bo nie jesteśmy w stanie. Ja dzisiaj tak naprawdę odpoczywam przy okazji tej pracy, którą dzisiaj wykonuję. Cieszę się, że możemy się w ogóle z Państwem znów spotkać. Zachęcam do oglądania nas, podglądania nas na Facebooku, ponieważ tam sporo się dzieje. Pokazujemy na bieżąco samochody, pokazujemy Wam przedsprzedaż. Jeżeli mamy jakiś egzemplarz odebrany z salonu, pokazujemy Wam ten samochód i bardzo często się tak zdarza, że ten samochód nawet nie wchodzi do ogłoszenia, ponieważ ktoś to szuka, a już wie, czym my się zajmujemy, więc wie, że jedzie na w miarę pewny samochód. Mówię w miarę tylko po to, żebyście się nie czuli, że gdzieś tam robię jakieś skróty, żeby was tam zmusić do sprzedaży. Nie. Zobaczcie, przyjedźcie do nas, zweryfikujcie nasz samochód, Wam oddamy do serwisu, do mechanika, do stacji diagnostyczną, gdzie tylko chcecie. Dajemy Wam wszystkie dokumenty. Macie wszystko, słuchajcie, transparentne. Ci, co już u nas takie zakupy robili, już wiedzą, jak to u nas wygląda. Tutaj naprawdę nie ma niczego ukrytego. Pokazujemy wszystko. Jeżeli nawet nam się trafiają samochody z jakąś tam delikatną szkodą, pokazujemy również to, jak to wyglądało, jak to było naprawiane. Także naprawdę, słuchajcie, zachęcam do nas. Pozdrawiam również tych, którzy ostatnio mocno się udzielają przy komentarzach, że wam jakieś tam kosmiczne informacje podajemy. <laughs> Cieszymy się, że nas oglądacie, bo to również pokazuje, że zostaliśmy zauważeni. W każdym razie zapraszam. Miło było dzisiaj z Państwem spotkać. Mam nadzieję, że niebawem znów sobie zrobię taki przerywnik i Wam pokażemy kolejną perełkę. A tych Państwa, którzy szukają samochodu pewnego, z bezpiecznym zakupem, zapraszam na Facebooka. Oglądajcie nas i tylko kupować. Do widzenia.